Witam, witam, tutaj Artur, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Minecraft. Tak, ostatni odcinek był krótki, myślałem, że trwał około <laughs> 20 minut, ale trwał 6 chyba, coś koło tego. Jak tam możecie zauważyć, duch sobie pływa, znaczy lewituje na wodzie, no, nie wiem, czy on stąd lewituje, czy pływa. Dobra, to nie jest ważne. Przed chwilą zauważyłem podczas wczytywania świata, że tam coś jest ciekawego i tam coś jest też ciekawego. I to mnie bardzo interesuje. Widok. Zostawię sobie tutaj waypointa, ponieważ bardzo, bardzo podoba mi się to miejsce. Bardzo podoba mi się ten widok tutaj. Pełno szkieletów. Nie lubię szkieletów. Pełno szkieletów, duchu, pełno wszystkiego. O, nie, tam nie idę, tam był wilkołak, a ja tam nie idę. Przecież wilkołaka nie mam szans zabić. Nie to, że się coś boję, ale po prostu nie mamy szans. A, tak. Hehe, zaraz coś zaryzykuję. Znaczy zaryzykuję coś. Wszystko zaryzykuję. Spróbuję wskoczyć do tamtej wody i się nie zabić. Znaczy spróbuję spaść tak szybko na dół. Dobra. 3, 2, 1. Taki odcinek będzie. Włączyłem stoper sobie pierwszy raz chyba w dobrym momencie. Nie, drugi to jest odcinek ze stoperem. Ale dobra. 3, 2, 1. Uuuu, kurde. O, wow. Ale żyjemy. Dobra, cześć, cześć. Ojej. Jaskinia. Wow, fajnie. Wciągnaj. Ło, klatki. Ale klatki, masakra. Chcę je wciągnąć tutaj. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Bye, bye. Haha, ciota. Spadaj. Spadaj. Hehe. Dobra. Fajnie się gadało z nimi. O, może krowę upieczemy sobie. A, i nie w tą stronę uciekła. No niestety. No, a, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. No. Pająk, chodź. No bom. No bom. Do you wanna fight? A, bom. Ała. Ała, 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 co to? Szczur. Szczur, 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 szczur. Odcinek taki będzie z początku.
Z adrenaliną? <laughs> Nie wiem, jak to inaczej ująć. O, creeper. Cześć. Idź stąd, idź. Nie wybuchaj, nie wybuchaj. Nie wybuchaj. Nie wybuchaj. Dobra, uwaga, uwaga, szkielet jeszcze. O, mam nadzieję, że nie słyszycie tego komunikatu znowu Avasta. Dlaczego za każdym razem, gdy gram w Minecrafta i nagrywam, znaczy, no gdy nagrywam ogólnie, to zazwyczaj się pojawia aktualizacja Avasta. O, to jest rzadkie jest zjawisko, gdy pojawia się szkielet na pająku. Co to jest? Jakiś Obelix. Ciekawe, co to jest? To jest Obelix. Ale co ten Obelix tutaj robi? Nie mam kilofa, żeby się tam zagłębić. A z chęcią bym to zrobił. Ale cóż, możemy tylko zostawić tutaj i pamiętać o tym, że to było takie zjawisko. I gdzieś słyszę szczura. Nienawidzę szczurów. Znaczy, tak to lubię szczury w prawdziwym życiu. Nie lubię określenia real. Znaczy, sam real. Nie, nieważne, nieważne, nieważne. <laughs> A kryształ. O ile się nie mylę, to te kryształy się rozrastają, ale my nie mamy kilofa, żeby tutaj cokolwiek zrobić. A taki kilof bardzo by mi się przydał. I nawet do przekopania tego obeliksu, co i... No do wszystkiego będzie potrzebny. <laughs> Nie wiem, jak to inaczej będzie. No dobra, kilof. Zobaczyłyśmy... Ojej. Jeszcze gorsza. Muszę sobie coś zmienić. I dobra. A kilof, chodź tu. Ojej, gdzie jest? Tu jest szkielet. Dobra, widziałem po strzale, widzicie jaki ze mnie jasnowic. A, chodź tu, chodź tu, ała, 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 ała. I nic nie widzę. Tam widziałem gdzieś creepera, z którym wolałbym nie mieć spotkania, no ale cóż zrobić innego. O! O ile się nie mylę, to tam jest monster spawner. Nic nie idzie do... Nie. Dobra, chodź tu. <laughs> Dobra, kill off i kopiemy. Jak się wystraszyłem. Najgorszy przeciwnik tutaj teraz w tym momencie to by był wilkołak. Z nim ani nie mamy szans uciec, bo jest od nas szybszy. Ani nie ma sensu trzymać tego spawnera zombiaków. Jest od nas szybszy, ma bardzo duże obrażenia i bardzo ciężko go zniszczyć.
Nawet nie wiecie, jak się go boję. Zostaw mnie, proszę. Wow, ale mi serce wali. O, będą jakieś pochodnie, jak fajnie, jak fajnie, jak fajnie, jak fajnie. Kurde, chyba tu idzie. Cholera. To wilk! Oh! Ale coś czuję, że to też jest w pobliżu wilkołak. Jest, zaraz będzie dzień. Jak słodko. Dobra, co tu jest? Chest card. No, fajnie. Fajnie, fajnie. Zawsze się przyda. Wooden tea, niepotrzebne, to się przyda. Siodło. Siodło można wziąć zawsze. Węgiel. Mamy tylko jeden, tak więc niezbyt się przyda. Możemy zrobić tutaj chleb i sobie zjeść. Ale nie mamy tego, takiego. I zróbmy tak. Tak, tak, tak. I tak, i tak. Więc ja chciałem zrobić chlebek. Chlebek. Hom, nom, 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 nom. Ojej, jej, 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 jak fajnie, tyle rzeczy. Co można tu jeszcze wziąć? O, to się na pewno przyda. Liście, wydaje mi się, guma się mało przyda na pewno. Znaczy teraz, później będzie potrzebna, ale teraz się mało przyda. Nie potrzebujemy aż tyle dirt, tak więc możemy sobie wziąć na przykład stąd. Co by można było wziąć stąd? To. To. Zjeść za chwilę. A to za chwilę, bo teraz nie jesteśmy głodni. Już nie ma wilka. Po co nam jeden dirt? Co tu można wziąć? Co tu można wziąć? To bym sobie wziął, aczkolwiek to się... Nie, stakuje się. A, to dobrze. Redstone na pewno. Trochę... Na początku niby tak mało, ale zawsze się przyda. Chocobons, Chocobons, Chocobons. Co jeszcze wywalić? Co to jeszcze? To na pewno. I... O, jeszcze jedno. Chocobons. I to chyba wszystko. No. Mamy jedno siodło. Mamy. Co to jest? Ile tych wilków? Gincie, cholera. Jak ja się wystraszyłem tego. Nawet nie wiecie. Dobra. Kopiemy, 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 kopiemy. Co tam może być? Nie mam pojęcia tego. A jak to wybuchnie? Ojej. Nie mam pojęcia po prostu, co tam jest. Może jakiś ukryty skarb.
Pająki. Może pająki tam są. <laughs> Taki żarcik. Chyba nic tu nie ma. Jakie mam przeczucie, że nic tu nie będzie. A chociaż możemy chwilę pokopać. Nikomu to nie zaszkodzi. Jedynie co to możemy czas stracić. Wow, już 10 minut minęło. A mam wrażenie, jakby minęły 2 minuty. Mam odwrotne wrażenie niż wcześniej. To będzie tak, tak i tak. Ops. Ops, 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 ops. Dobra, chyba tu nic nie ma. No. Ja jeszcze taką... Nie, nic nie widzę. Znaczy nic nie ma. Widzieć nic nie mogę innego niż to, co tutaj jest. A nic tu nie ma, tak więc... Nieważne, nie będę filozofował. Zaczynam już coś wymyślać głupiego. Pajączki. To da się zniszczyć? Da się! A czy ja, znaczy da się to uderzać, a czy da się to zniszczyć, to już druga sprawa. Chyba niezbyt. No chyba nie. A to? Undestroyed. Nie do zniszczenia. Dobra, lecimy do domku. To są piękne tereny. Wkrótce się tu przeniesiemy. A tymczasem trzeba wracać do domu i prawdopodobnie znowu nie mam waypointa, bo nie pamiętam, żebym go rozstawiał. A, już 10 minut. Ten odcinek będzie około 20-minutowy może. Miałem zamiar tutaj coś wykopać, ale zapomniałem, że tam, gdzie skończyłem, to nie jest domek, tylko co jest? Tylko są piękne widoki. Piękna góra. Jeszcze tylko takiego pięknego wodospadu brakuje. Ale można go zbudować. Sztuczne to nie to samo, co prawdziwe, ale jak jest, to zawsze to lepiej wygląda. Jakaś dziwna grafika mi się wydaje. Taka jakby kropkowana. Nie wiem. Kropkowana, no, kwadratowa. <laughs> Taka wydaje mi się, że... O, domek już tutaj? Co? Dziwne. Myślałem, że dalej o wiele jest. Ale przydałby się waypoint. Waypoint, waypoint. Dziwnie to powiedziałem. Któregoś razu się zgubię i nie wrócę już do mojego kochanego domku. Korza. Czy tam korza? Może pojeżdżamy sobie świnie. Tak fajnie to brzmi, ujeżdżanie świni. Świni. Gdzie jest to wejście? Tu.
<laughs> Cały domek przeszedłem dookoła. O. A, więc co można zrobić? Można zrobić, nie mam materiałów. Kurde. <clears throat> Dobra, to tu. I to niech się przepala. A, to są materiały górnicze jeszcze nie przepalone, tak więc to będzie to. Chyba piasek też, marmur. To chyba wszystko. Drewno tutaj, nie, drewno jest tutaj, tak. Pach, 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 pach. Jak zrobić z TNT karta TNT? Tak? Uuu. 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 TNT. Lubię TNT. Któregoś razu będę mógł zrobić. Będę mógł zrobić. Co będę mógł zrobić? Armatę. Armatę. No taką wyrzutnię TNT. Czekaj. Tak, okazało się, że po raz kolejny nie nagrywam. Chwila. Dobra, okazało się, że po raz kolejny nie nagrywam i takie małe tutaj próbowałem zrobić dach, który mi nie wyszedł. Znaczy taki dach. Takie coś, co głupio wygląda. Ale teraz znowu musicie chwilę poczekać. Dobra, jestem z powrotem. Dobra, okej. Albo i nie, okej. Chwila. Okej, już jestem. Wszystko jest dobrze. Tak, było takie cięcia we mnie, nie wiecie, o co chodzi, ale po prostu musiałem coś zrobić. Poza planem. I, znaczy, nie musiałem nic zrobić poza planem, ale po prostu ten program do nagrywania jest taki, że gdy włączymy na coś, czego nie nagrywa, to po prostu wyłącza się to nagrywanie. A przez przypadek kliknęło mi się na jeden z programów i po prostu przestał nagrywać. A moja siostra teraz... Możecie zresztą sami posłuchać, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Wariuję. Ale ona już tak ma. Psychiczna jest po prostu. A teraz zaraz taka kontra. Ma to po tobie. Haha.
Chwila, chwila. A jakby tak to jeszcze zrobić? <laughs> To tak głupio wygląda. Nie można było po prostu czegoś takiego. Może tu, tu. I teraz. Tak. I jest to tak. I nie. Nie chcę tak. Chcę tu. I jakoś tak. <laughs> Moje piękne wejście do domku. Dobra, na pewno lepiej wygląda niż na początku. I na tym skończymy ten odcinek. Chwilę, może tak wejdziemy sobie na jakąś górkę, żeby pooglądać przy okazji widoczki. I tak, w tym odcinku tak troszkę, tak o wiele, tak bardzo, bardzo upiększyliśmy ten domek. Jeśli można go bardziej upiększyć. Taki sucharek na koniec i pozbieramy przy okazji sobie przedmiotki, które wypadły podczas wycinania tutaj wszystkiego. I idziemy trzcinę podścinać, żeby troszeczkę urosła. Znaczy, pościnać, żeby urosła. Co ja w ogóle gadam. Pościnać, żeby posadzić więcej. Pum. I hops, jeszcze tu. I na tym skończymy ten odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Mile widziane komentarze, oceny, subskrypcje. No to... No i co? No i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. <laughs> Cześć! To cześć, jeszcze raz powiem cześć.